Witam Cię wszystkich. Nasza czytelniczka chciałaby się podzielić z Państwem swoją historią, więc napisała list i przysłała ją e, do naszej redakcji. Posłuchajcie tej historii, zapraszam. Mój mąż i ja jesteśmy razem od wielu lat. W naszym związku panuje niespotykana harmonia, ale do tej pory staraliśmy się nie dotykać rozmów zwierząt domowych. Od dawna marzyłam o psie lub kocie, ale małżonek nie toleruje wąsatego i brykającego stworzenia. Gdy tylko zobaczy w jakimś programie lub internecie, że psy śpią w łóżkach ze swoimi właścicielami, zaczyna przeklinać. Starałam się ominąć tę chwilę i uspokoić relacje. Aż do pewnego pamiętnego dnia, kiedy w naszym przytulnym domku pojawił się pies. Siostra wyjechała na wakacje i poprosiła o opiekę nad swoim goldenem retrieverem. Natychmiast ostrzegła: będzie dużo sierści, walcz z tym na wszystkie dostępne sposoby. Mój mąż i ja spotykaliśmy się przy codziennym odkurzaniu i wycieraniu podłóg mokrą szmatką. Musieliśmy przecierpieć tylko tydzień, dopóki moja siostra nie wróci i zabierze do siebie swojego pupila. Przydzieliliśmy psu przestronne miejsce w kącie. Położyliśmy ściółkę na podłodze i ustawiliśmy obok miski. W pierwszych dniach pies był smutny i odmawiał jedzenia, jakby rozumiał, że został sam w obcym domu. Na spacerach spędzaliśmy dwie, a nawet trzy godziny dziennie, starając się zapewnić puszystemu komfortowy pobyt w naszym domu. Na ulicy zabieraliśmy zabawki, tam też dostawał polecenia. Pies okazał się być inteligentny i posłuszny, zatem z pewnością nie był ciężarem. Ale mąż natychmiast zaczął unikać biedną suczkę Tanię. Przez cały czas, kiedy byłam w domu, nie wchodził nawet do pokoju, w którym odpoczywał pies. Podobno pachniał nieprzyjemnie i zrzucał za dużo sierści. Wkrótce wybuchł pierwszy skandal. Od krzyków małżonka biedna Tania schowała się w swoim kącie i po prostu czekała na koniec pojedynku. A mnie było strasznie żal. Godzinę później wszyscy się uspokoili, ale to nie koniec historii. Następnego dnia wcześniej zwolniono mnie z pracy, ale nie ostrzegłam małżonka o wcześniejszym powrocie do domu. Przychodzę i widzę następujący obraz. Mąż własnoręcznie rozrzuca sierść psa po podłogach, dywanach, łóżkach. A kiedy mnie zobaczył, stanął w osłupieniu. Gdybym wróciła później z pracy, prawdopodobnie szturchnęłabym palcem sierść, mówiąc, że nadszedł czas, aby oddać siostrze psa. Jaka jednak musi być wyobraźnia osoby, aby wymyślić coś takiego tylko w celu pozbycia się zwierzęcia tak szybko, jak to możliwe. Nie mogłam uwierzyć w zachowanie mojego męża. Szybko spakowałam torbę i zabrałam biedną Tanię do domu siostry. Postanowiłam, że tam na nią zaczekamy. Na szczęście zostawiła nam dodatkowy zestaw kluczy. Jak widać, nawet przez wiele lat wspólnego życia można się zdziwić co do zachowania małżonka.
Jest to historia naszej czytelniczki. No, jak widzicie, nie każdy kocha zwierzęta, nie każdy lubi. No, ale tydzień można by przecierpieć. Siostra prosiła, żeby tylko tydzień pies u, u niej przeczekał. No, ale co sądzicie o zachowaniu męża kobiety? Czy takie zachowanie jest na miejscu? Czy powinien tak zrobić? Czy nie mógł po prostu powiedzieć, oddajmy psa, albo weź go i zamieszkajcie gdzieś indziej przez parę dni, jeśli tak bardzo nie mógł znieść sierści zwierzęcia? No, jest to dziwne zachowanie według mnie, ale chciałabym bardzo poznać Waszą opinię, co uważacie o mężczyźnie i zachowaniu kobiety. Czy ona również zrobiła dobrze, że wzięła psa i wyprowadziła się do mieszkania siostry i tam na nią zaczekała? Dajcie znać w opiniach. Czekam. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.